Panie Piotrze, dwadzieścia lat na scenie to jest idealny czas na podsumowania. Jak wspomina pan te dwadzieścia lat wśród publiczności z takimi przebojami, jakie zapisał pan na swoim koncie?
No wiesz co, cały czas staramy się być blisko publiczności. To jest trudny czas, bo dwadzieścia lat być na scenie to jest e, ogromne skupienie. E, I my staramy się być e, po dwudziestu latach. Bardzo ważne jest, żeby nie tylko muzyka, to co my tworzymy i w to wierzymy, ale to co my tworzymy razem z publicznością i razem z publicznością z powrotem to, co tworzymy, bo to jest niezwykle istotne. Publiczność jest właśnie e, naszym sprzymierzeńcem, naszym przyjacielem i myślę, że po dwudziestu latach to jest taki e, nasz klucz do tego, żeby grać przez kolejne dwadzieścia lat.
dwadzieścia lat to też e, czas licznych koncertów, licznych wyjazdów, festiwali, mniejszych, większych wydarzeń. Jak udało się panu znaleźć balans w życiu prywatnym? Czy jest coś takiego, czego żałuje pan, że był pan na przykład mniej obecny w domu przez to, że musiał być gdzieś na scenie?
Znaczy, wiesz co, scena jest naprawdę bardzo wymagającym miejscem. To są wieczne koncerty, to są wieczne wyjazdy. Tego nie nauczyli nas w szkole podstawowej. Możesz mieć piątkę z matematyki, piątkę z geografii, piątkę z historii, ale jak żyć, tego nas nikt nie nauczy i myślę, że czas też jest takim e, twoim sprzymierzeńcem i mam nadzieję, że czas dla wszystkich ludzi na całym świecie jest sprzymierzeńcem, a nie tylko e, podcina im skrzydła.
Ale czy pan konkretnie miał jakąś taką sytuację, której żałował po czasie, że na przykład, nie wiem, nie był na weselu znajomych, bo w tym czasie miał super jedynki albo...
Nie, nie, takich rzeczy nie wolno rozpamiętywać, nie wolno żałować. To, co było, zawsze zostawiamy z tyłu. To jest też sztuka, której uczymy się jako ludzie dorośli, żeby nie patrzeć, bo, bo to, co, to, co się wydarzyło, na to już nie mamy wpływu.
Teraz dwadzieścia lat na scenie, zastanawiam się, czy na przykład e, z- zważał pan kiedyś wzięcie udziału w, ko- w programie rozrywkowym, żeby nie tylko być e, inspiracją muzyczną,
To będę jeszcze bardziej nieobecny. Wiesz co, ja, ja balansuję pomiędzy tym, żeby właśnie mieć oddech i, i, i grać na scenie. Gramy dużo, bo Feel gra cały rok. Program rozrywkowy na pewno by zabrał trochę czasu, ale program rozrywkowy jest fajnym doświadczeniem. Kiedy już jesteś bardziej doświadczoną osobą, myślę, że mógłbyś udzielić kilku cennych rad.
a wolałby pan być uczestnikiem, czy jednak e, jurorem?
Jurorem, jurorem. Ja chcę być jurorem, jeśli już.
To my apelujemy do produkcji. Panie Piotrze, mam takie jeszcze jedno pytanie do pana, bo też jest pan e, ojcem e, czwórki dzieci. Czy gdyby pana dzieci chciały pójść w ślady ojca i wejść do show biznesu, byłoby tak czy nie?
Oczywiście, że tak, bo dzieci trzeba wspierać i podglądać. Tak robił mój tata świętej pamięci i tak robię ja.
A jaką radę miałby pan e, dla dzieci, żeby nie przejmowały się tymi negatywnymi opiniami, bo jednak wkraczając do tego świata, trzeba się...
Nie wiem, to jest, nie wiem, to jest masakra. Słyszałem, co się u Dody wydarzyło i to jest naprawdę masakra. My artyści musimy się absolutnie wspierać, ponieważ scena jest bardzo, bardzo wymagająca i mieć w tyle głowy takie negatywy, jak na przykład u Doroty się pojawiły, to nie życzę nikomu i mam nadzieję, że jak najszybciej się z tym upora. Nie ma rady na te negatywy, po prostu trzeba sobie z tym poradzić i no i wspierać, wspierać też młodych artystów, bo młodzi artyści często e, rok, dwa, trzy grają, potem nie wiedzą dalej, co mają ze sobą zrobić. Trzeba ich wspierać. Zawsze dobre słowo, uśmiech jest, myślę, ważny dla młodych artystów, bo oni jeszcze tej sceny tak nie znają, tak jak my, tacy trochę bardziej wyjadacze.
Wyprzedził pan moje trochę pytanie, bo chciałam nawiązać do Dody i zapytam, e, czy pan na przykład podczas tych dwudziestu lat spotkał się z jakimś takim komentarzem, który pana, pana bardzo dotknął?
Nie, wiesz co, ja myślę, że takie komentarze ja już to dawno powyrzucałem z głowy, bo były takie głupoty, e, że, że naprawdę już, e, ale to było kiedyś. Kiedyś w ogóle mam wrażenie, że internet był bardziej agresywny. Obecnie, e, obecnie internet, e, jest taka kampania e, nie hejtuję i ja w tej kampanii jestem ambasadorem i opowiadam młodzieży, dzieciom. Ostatnio takiej, takim dzieciakom w siódmej, w siódmej, ósmej klasie opowiadałem, bo bardzo źle się też dzieje, że w internecie młodzież się hejtuje, a potem dzieją się tragedie.
A może właśnie artyści powinni się jeszcze bardziej zjednoczyć i na przykład zrobić taki e, koncert, jak było po śmierci pana Adamowicza.
Na pewno.
e, z-
Bardzo, bardzo dobra podpowiedź i myślę, że takie coś na pewno ja mam w tyle głowy, bo im jestem starszy, tym wiem, że szacunek jest bardzo ważny do drugiego człowieka.
Wtedy zaprosił pan do udziału wszystkich artystów, tak? Rozumiem.
Pewnie. Zaprosiłbym do udziału wszystkich artystów. Myślę, żebyśmy spotkali się, zaśpiewali. To jest, no, to jest bardzo fajna, bardzo fajny pomysł, ale to jest twój pomysł, więc ja ci nie, tego nie będę zabierał.
A my apelujemy do artystów, może ktoś nas podłapie. Panie Piotrze, serdecznie dziękuję za rozmowę. Nie będę przedłużać, bo tu kolejka za nami.
Ja, ja dziękuję również i wszystkiego dobrego. Kolejnych dwudziestu lat. Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, cześć.